Na jakim etapie życia jestem? Zobaczmy. Pamiętajcie, że to jest czytanie ogólne. Zapraszam do usług indywidualnych. Wszystko jest na królowa mocy kropka com bądź w opisie pod filmem, bardzo szczegółowo opisane. Sesje uzdrawiające, czytania, rozmowa. Mhm. Na jakim etapie życia jestem obecnie? Dziesięć mieczy. No, powiedziałabym, że karta wskazuje na to, że zakończacie jakiś bardzo trudny cykl w swoim życiu, e, który wiele Was kosztował, dużo wysiłku, mm, dużo zmęczenia Waszego ciała, mm, psychiki. Tutaj też, kochani, możemy mówić momentami o takim zmęczeniu, że czasami mamy ochotę po prostu położyć się do łóżka, spać, nic nie robić. Najlepiej, żeby podawali nam jedzonko, picie, kołderkę i dali nam święty spokój. I powiem tak, dziesiątka mieczy bardzo często wskazuje na to, że nasza reakcja na jakieś wydarzenia, które miały miejsce w naszym życiu, po prostu była taka bardzo emocjonalna. Tutaj Wy też możecie pokazywać się jako właśnie ludzie wrażliwi, ludzie, którzy ym, y, są również wysoko wrażliwi, bo można być wrażliwym, ale mieć ten układ nerwowy silniejszy, a można być właśnie wysoko wrażliwym, czyli ten układ nerwowy, budowa tego układu nerwowego może być odrobinkę taki jakby wymagająca wsparcia, bo ci, którzy są ludźmi wysoko wrażliwymi, to tak jakby ich mózg nie miał tej takiej osłonki ochronnej i mogą się łatwo przebodźcowywać, tak? Także kochani, etap życia dziesięć mieczy, zakończenie trudnego cyklu. Zobaczmy w takim razie, co tutaj jeszcze karty chcą dopowiedzieć odnośnie tej sytuacji. Sześć buław, czyli tutaj wracacie do swojej mocy, wracacie do swojego blasku, wracacie do swojej siły i wielu z Was, kochani, w najbliższym czasie zbierze w sobie energię i podejmie decyzję o działaniu, o działaniu typu ok, wstaję, robię porządek, wstaję, wyjeżdżam, wstaję, jadę tu, wstaję, robię tam, czyli jakby sami, kochani, podejmujecie decyzję o zawalczeniu o siebie i przychodzi do Was z powrotem Wasza własna moc, odzyskujecie Waszą własną moc po jakiejś nieobecności, e, Waszej nieobecności we Waszym życiu, tak? Gdzie tutaj po prostu mieliście takie poczucie, jakby wszystko było przeciwko Wam. Dziękuję bardzo, buziaczki, pa pa.